Cześć wszystkim, oglądacie Viki Show. Jak już wiecie, tata przygotował dla nas coś egzotycznego. Coś, czego jeszcze nigdy w życiu nie próbowałyśmy.
No, szczerze mówiąc, trochę się boję, bo wyobraźnia taty jest nie do opisania. A co jeśli przygotował dla nas coś w rodzaju dżownic?
Ej, tato!
<laughs> Wyzwanie wymyślili subskrybenci, więc powinnaś spróbować wszystkiego.
Co?
To przyciski głosowania, aby pozostać, a to przycisk, aby opuścić grę. Przyciskam opuszczenie.
Jestem za tym, żeby zostać. Może tam będzie coś smacznego. Dawaj!
No ładnie.
Nie interesuje cię to?
Jestem ciekawa.
I dziewczyny, przygotowałem dla was te kartki. Każda z was dostanie łapkę w górę i w dół. O takie.
Aha, czyli będziemy oceniać jedzenie, które spróbujemy?
Tak.
Czy nam smakowało, czy nie?
No, po prostu to pójdzie do waszych ust i ocenicie, czy wam się spodoba, czy nie, dobra?
Ziomki, dawajcie lajki!
No więc oto pierwsze danie.
Dawaj.
Ty pierwsza jesteś starsza.
Raz, dwa, trzy!
O, uuu. <clears throat>
Co? O, Wiki, już się to podoba.
Wiem, co to. Jak to się nazywa? Przegrzebki? Tak?
To są przegrzebki.
A właściwie jest tutaj coś smacznego?
O, mama jest ekspertką, patrz.
Aj!
Oj!
<laughs>